When I touch mic and rip it, if you want it, you can get it, but be careful when you get it. It's like a bug, and if you get it, gonna have to call a medic. I'm P twenty-four seven round the clock, that's P. No name, just a little mother, mother, that's P. twenty-four seven round the clock, that's P. No name, just a little mother, mother, that's P. twenty-four seven round the clock, that's P. No name, just a little mother, mother. If you want it, you can get it, but be careful when you get it. It's like a bug, and if you get it, gonna have to call a medic.
Cześć, siemano, z tej strony OmegaPlayGames i dzisiaj jestem y, w pierwszym odcinku na naszym nowym serwerze. Dziś jest ze mną TheMati.
Siema, siema.
No i, no i sobie gramy, zrobiliśmy tu sobie taką lepiankę, tu mamy świnkę. Na początek jeszcze nie wiemy, gdzie będziemy mieli dom.
Świnka.
Tam już jakaś pani się buduje.
Stoi w miejscu, niczym Herobrine.
Co? Dobra.
Okej, idę po świnki.
Bierzemy rzeczy i idziemy w świat.
No.
<clears throat>
Świnkę zostawiamy.
Spoko. E, swój piecyk.
Okej. Nie wiem, czy zmieszczę te rzeczy.
Swój crafting.
Okej. Okej. Piecyki. Tylko.
Czekaj, bo wziąłem przez przypadek twoją skrzynię. O.
O, dzięki.
Mam jajko.
Jej.
Gdyby z tego jednego jajka był kurczak, to mielibyśmy farta.
No.
Dobra. W którą stronę idziemy?
Może nie tam, bo tam jest ta jakaś dziewczyna. Chodź, chodź prosto. O tam.
E, dobra, prowadź. O, ile spadłem. O, dobra.
Chcę sobie zobaczyć dzieło Dawida T P.
Nie teraz.
Okej, owieczka, owieczka.
Owieczka, jedź. Ale tu chyba łóżka nic nie dadzą, bo podejrzewam coś, że trudno będzie zmusić wszystkich tutaj na serwerze, żeby poszli spać, także.
No.
Ale zawsze wełna się nam może przydać.
No.
Czekaj, ja mam nożyce.
Tutaj.
Więcej nam wypadnie.
Okej.
No i tak jedna.
Okej, zabijemy ją.
Zła owieczka.
No. Nic z niej nie dostaliśmy, ale okej.
Dobra.
No i musimy się przedostać.
Te.
To takie trochę...
TheMati ma już lepszy mikrofon, lepiej go słychać.
Tak, jej. O, ale fajna góra.
Uuu. No to chyba już wiem, gdzie będziemy mieli dom.
No, przynajmniej
Znaczy, my z Matim będziemy mieli oddzielny dom, ta myślę, ale będziemy sąsiadami, także.
takimi bliskimi.
O.
Tu ktoś już chyba był, bo tu jest exp.
Fuck, jak nie trafiłem. Ups, zlagowało mi. Gdzie ty jesteś? O, tu jesteś.
Tu, tu, tu.
Nie wiem, i tak zlagowało, że byłeś pod wodą.
Jest. Tu jest. Chyba nie ma jedzenia.
<laughs>
Okej, idziemy po węgiel. Węgiel zawsze się przyda. Tylko trochę mnie to... Mm, bo ta dziewczyna tutaj niedaleko ma ten dom.
No w sumie tak, ale...
Okej, nie chce mi się kopać tego węgla. Ym.
Będziemy chodzić ją obrabować.
Tak. Wow, a tam jest ktoś więcej.
Gdzie?
Tam jest ich dwóch. Na, na tej górze.
A, może i tak. Czekaj, bo ja mam ren-, render distance słaby. osiem normal. Zawsze gram na mm, normal piętnaście plus.
A ja zawsze gram na Extreme.
Mam nadzieję, że nie będzie mi ścinać, ale... Okej. Tam jest, no widzimy dwóch ludzi. Mm.
Ten tam, y, y, ten tam żółty to jest Master Water.
Spoko, tam dwóch ludzi i tam dwóch ludzi. Mhm.
Y, może...
No myślę, że to by było dobre miejsce. Ej, ja na przykład wziąłbym tą górę, a ty tą, co?
No.
Spoko.
Albo czekaj. Abym mógł się jeszcze osiedlić, bo tutaj mi się tak wydaje, że tu będzie fajnie.
Tu widzę, jest jakiś śnieg.
O, tu bym się... O!
Ohoho.
Tu bym się osiedlił.
Nie lubię śniegu. A znaczy gdzie? Ej, uważaj, bo tam ich jest tych dwóch właśnie.
Ty! Gdzie oni są?
Kamil, jaki nick na YouTube? Aha. Do mnie to było?
No, do ciebie, do ciebie. Zrobimy sobie tutaj taki mini mostek.
Okej. Mm.
Chodź tu do mnie, to uwidzisz jaka góra. Mógłbyś mieć po drugiej stronie.
Nie, nie, ja jednak wyłączę sobie ten render distance, bo jednak sobie zostawię y, normal dziesięć. Ale niedługo będę miał nowego kompa, także już będzie super. Mm, dobra, idę tam do ciebie.
Wow. Ale ładnie.
Tak. Myślę o nazwie dla tej serii, jakby ją nazwać.
Hmm.
Przygody z Minecraft? Nie. J J Joker już.
Albo... No.
Mm. Minecraft na modach niezbyt, tu nie ma modów, ale są pluginy.
Minecraft na pluginach. Patrz.
<laughs>
Patrz jaka góra.
No, super.
Ty byś się mógł osiedlić po drugiej stronie tej góry.
Mówisz? O, w tej górze.
No.
Tak, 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 tak.
O.
Zetnę te drzewa. To będzie piękne. Tylko wiesz co myślę? Że te drzewa, popatrz, zetniemy te drzewa i posadzimy w tym miejscu nowe.
No, no, dobry, do, dobry.
To będzie całkiem właśnie dobry pomysł. Ja tu mam nawet siedem sadzonek.
Okej, ja tutaj zrobię...
Tutaj tak ładnie będzie.
Ja tutaj zrobię sobie już, tak, już taką małą dziurę. Okej.
Fajnie by było zrobić jakiś taki most, wiesz.
No.
Na razie zrobię taki najprostszy z możliwych. Dobra, już jesteśmy, było małe cięcie.
Patrz, patrz. Okej, ja tutaj sobie robię ładne schodki.
Na, znaczy, duże schodki.
Okej, spoko. Zostawię render distance taki jak był, ale podejrzewam, że to przez to, że ten świat tutaj się renderuje i wiesz, aż normalnie mi crashuje Minecrafta.
No. Ale on się cały czas renderuje. O, znów crash.
No właśnie.
Ja mam crasha, nie wiem jak ty.
Ja nie mam.
Okej. O fuck. Minecraft brak odpowiedzi. Okej, okej. Nie, znów crash. Kurczę, zaczyna mnie wkurzać ten Minecraft.
Mhm. Wow, crash.
Coś, coś tutaj podejrzewam.
Okej, odkraszowało. A to przez to, że się noc zrobiła, był crash.
Aha. Znów crash. Co to się dzieje? Wyłączyło mi Minecrafta.
Lol.
What the fuck? Głupi Minecraft.
Dobra, idziemy do góry obiecanej.
<laughs> Ale ładnie, ładnie będzie, ładnie.
No ciekaw jestem, czy będzie ta noc, czy nie. Hmm. Myślę, że mój dom byłby tak zarówno w tej górze, jak i na tej górze.
Ja już tak jakby podwójny dom.
Czekaj. Ja myślisz, mogę się spytać Wotera na M S G, czy ten? Um, czy zrobi dzień? Czy będzie, znaczy, czy będzie noc? Bo nie wiem, bo on mi napisał, żebym nie pisał, a to może nie, może lepiej nie będę zawracał głowy.
No. Pieniądze.
Lepiej nie będę mu zawracał głowy, bo, bo się to może dla mnie źle skończyć. <laughs> Crash.
No.
Nie. Skraszowało, ale nie zrobił dnia.
Ale wiecie, ta, tyle osób ten gra na serwie. No i takie tam.
No, pluginy są, także serwer, serwer nie jest wynajęty. Każdy tutaj jest jak na Drollercaster. Yy, o fuck. Jak na Drollercaster każdy ma własną serię. Kurde, niszczę ten śnieg yy, pochodnią. Bo popatrz, jak niszczę łopatą,
Na serwie jestem, jestem.
jak, jak niszczę łopatą, to mi wylatują śnieżki i do tego przez przypadek niszczę sobie dirta.
O fuck, jest noc.
No noc.
Myślałem, że na tym serwerze nie.
Mam nadzieję, że nie będzie monsterów. Bo ja tu zginę, ja nic nie mam.
Oby nie. Ale nie, tutaj będzie bardzo oświetlone, bo tu będzie taka mniej więcej wioska jak w pierwszym sezonie. Okej, ja tutaj sobie oświetlę.
Minecraft, brak odpowiedzi był przed chwilą, lol. A przed chwilą jeszcze tak nie crashowało.
Ja też miałem.
Myślę, żeby zrobić taką ładnie, fajną, ośnież- e, oświetlony.
Ten most, wiesz.
No.
Ale w cave'ach było o dziwo bardzo mało tych potworów, jak byliśmy na odcinku TheMati. O, już zombiaka widzę.
Okej, ja na razie nic. Oni tam, nie wiem, czy oni tam robią domek, czy szukają kopalni, bo oni w kopalni byli dość długo.
Tak?
No.
No co się dziwić, no z kopalni, najbardziej podstawowe rzeczy.
Właśnie Prze- przed moim odcinkiem byli, po moim odcinku już chyba wyszli.
Ja sobie tutaj robię... Okej, już jestem. Musiałem aż, nagry... aż nagrywanie mi wyłączyło. No ale okej.
Mm.
Już jest dobrze. Ja robię taki właśnie miniaturowy domek.
Ja idę... Kurczę.
Trochę mnie niepokoją te potwory. Bo jak tu mi przyjdzie jakiś creeper... A te creepery to w końcu niszczą, czy nie niszczą?
Niszczą, ale nie tyle co normalne. Mniej niszczą, dużo mniej.
A, to dobrze.
Okej, tu jest, tu jest kurczak. Jak widzicie, no widzicie. Bo ja tutaj widzę, że jest dość dużo, dość dużo zwierząt. Hmm.
Kurde. A mi drewna brakuje.
Kurczę, tu jest same to ciemne drewno, a mi by pasowało to jasne.
Dębowe, nie?
No. Okej, to po, przeczeka, przeczekam noc, jak widzę, widzę tutaj zombiaki.
Powiedzieć. Okej, znaczy nie włączyło nagrywania, ale cholera, to podejrzewam, że te crashe mogą być przez to, że tak dużo się tych mobków respi.
No, możliwe.
Dobra, mam trochę drewna. O M G, jak ten domek będzie okropny.
Czemu?
No, <laughs> jak ja go zrobię w połowie y, z desek dębowych, a w połowie ze świerkowych?
W Minecrafcie na moda Crazy miał tylko, z, można powiedzieć, że, że z dębowych.
No tak.
I mu to nawet nieźle wyszło. Nieźle, nieźle.
O, widzę, że tu jeden gościu opuścił grę.
Fuck, Dawid. On jest najwięcej... Ja... O, o kurczę, idzie do mojego domu Creeper. Nie, nie, Krypcio, Krypcio, nie wybuchaj. Okej. Okay. Um...
Okej, lekki crash. No, w sumie to nie lekki. O, albo po prostu nie będę robił dachu, tylko sobie zrobię podłogę z tych świerkowych desek i będzie fajnie.
Eee...
W sumie bez przesady, no to jest dopiero pierwsza noc.
No właśnie.
Często w pierwszą noc to się nawet domu nie ma. Nawet się nie ma dachu nad głową.
Ja, ja tutaj robię...
Okej. Już jestem, znowu wyłączyło nagrywanie, ja nie mogę, niech ta noc się skończy. I znowu kra... Dobra, na szczęście nie było Minecraft brak odpowiedzi.
Na moich oczach, na moi, na moich oczach yy, pięćdziesiąt zombiaków.
No wiesz, no często właśnie potwory respią się na czyichś oczach.
No. Mm, mamy pochodnie.
Cholera, niech wyłączą tą noc, bo naprawdę zwariować można. No i znowu crash. Dobra, jestem, pomyślałem sobie, sobie, że to będzie takie trochę bez sensu, jak tak cały czas będzie crashować, także...
No.
Enderman? O, Enderman. Okej. Także myślałem, że to będzie takie trochę bez sensu, ja będzie cały czas crashować, także cięcie i widzimy się po nocy. Tam żegna was ten Enderman z dirtem, papa. Jeszcze tutaj w trakcie nocy takie właśnie szczęś...
Fuck! Szkielet! Szkielet do mnie strzela.
Okej. Yy, szczęśliwy kurczaczek, który się wykluł z jednego jajka. Tam chyba... Tam chyba kupę zrobił. Taki brązowe coś, ale dobra, no to cięcie. Okej, już jesteśmy. Właśnie ja tutaj poszerzam swój dom. To jest mój szczęśliwy kurczaczek z tą kupką.
Ju, już nie kraszuję.
No, nie crashuję, bo noc się skończyła. Em, posadziłem za ten czas, bo noc się przed chwilą skończyła. Także posadziłem em, dęby. I rozbudowywujemy swój domek. Masz coś może dębowych desek? Albo drewna ogólnie? Bo mi się niedługo skończy, a...
Właśnie nie mam dębowych. Czek. A nie, mam, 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 mam. Sorry, mam, mam.
Spoko.
A ile, ile ci potrzebne?
E, chwila. Okej, no myślę, że tak, nie wiem. Y, z dwadzieścia jakbyś miał.
Okej.
Okej. Mm.
A co tam do ciebie? A oni chyba się stąd przenieśli.
Może i tak.
Nie wiem, czy oni tutaj tylko dla kopalni nie byli. Bo tu
Crash. Okej, odkraszowało, no. Fuck, znowu crash.
nic.
Dobra, chcę się do mnie teleportować, ale teraz nie mogę.
Um, masz tutaj, masz tutaj dwadzieścia tego.
Nagrywam. Okej, dzięki.
A właśnie do, dom chyba urósł koło tego twojego.
Tak?
No. O. Okej. I znowu się zrespiła krówka i świnka.
Jej, właśnie nie wiem, gdzie będziemy mieli, bo farmę dobrze by było też zrobić.
Zrobimy sobie tak jakoś wspólną farmę.
No spoko, myślę, że to by było spoko. S yy, no. Crash. Okej, myślę, że zaraz już będzie koniec odcinka, bo tutaj dosyć crashuje, a my też pogramy właśnie em, z, poza kulisami.
W następnym odcinku raczej...
O, już, już.
Okej, w, nas, w, następ, w, w następnym odcinku już, który chyba będzie u mnie, albo...
Crash. <laughs> Już mów dalej.
<laughs> Który będzie u mnie...
Crash.
Yy...
<laughs> Dobra, to my już się z wami żegnamy, bo tutaj nie możemy dokończyć wypowiedzi, tak crashuje.
Okej, będę miał w następnym odcinku domek.
O, dobra, ja też. Rozbudujemy się, pogramy za kulisami, będziemy w kopalni. No i to tyle, dzięki, cześć i na razie, że oglądaliście. Subskrybujcie mnie, łapkujcie po więcej odcinków. Będzie seria na modach na moim kanale singlu też, ym, ale to jeszcze nie na razie, nie teraz, dobra. No, dzięki, cześć i na razie, pa.